No patrz go, jaki mistrz kamuflażu. Dawaj. No Henek, ruszże się. O, dzięki. <laughs> No, zasuwaj do wody. Dawaj, Henek, dawaj. Oj, tu już jest ładnie skamuflowany, tu już go nikt nie widzi w zasadzie. Jak w ostatniej chwili zobaczyłem, jakby się nie ruszył, to bym nawet nie wiedział, że koło żółwia przeszedłem, jeszcze takiego wielkiego. Dawaj, dawaj, dawaj. Hop. I po Henku.